Uprawy w Karpatach w powiązaniu z kulturą wołoską to bardzo duże przedsięwzięcie, a dzisiaj możemy powiedzieć ogromny dorobek miejscowej, miejscowej ludności, który z racji przemian gospodarczych tak zachodzi gdzieś na boczne, na boczne tory, określiłbym to takim, takim mianem. Kiedy miejscowa ludność zasymilowana z Wołochami, z tymi, którzy nieśli kulturę wołoską, zaczynała uprawiać ziemię. Proszę sobie wyobrazić, że z uprawami y, związanymi z orką wychodzono do dziewięciuset metrów. Przykładem tego może być Sucha Góra, tutaj w Rajczy, tysiąc czterdzieści sześć metrów nad poziomem morza, która w swojej szczytowej części na tak zwanej hali Michalskiego, a tu znowu otwiera nam się jakby osobny taki rozdział, historia Wołochów, górali, którzy te hale wynajmowali. Ta hala była orana. Orka, głębokość orki, proszę sobie wyobrazić, to jest około pięć do dziesięciu centymetrów. Jeżeli porównamy to z ziemiami pszenno-buraczanymi Wielkopolski, to trudno tu o czymkolwiek mówić, ale to była głęboka orka. I w tym, w tej części ziemi jeszcze znajdowała się duża ilość kamienia, łupka takiego typowego z fliszu karpackiego, którą wysypywano. Dzieci, dzieci to musiały zbierać i znosić w jedno miejsce. Proszę sobie wyobrazić, na wysokości dziewięciuset metrów nad poziomem morza, tysiąca metrów nad poziomem morza, już przechodzimy w górną część pasma regla dolnego, a za moment zacznie się regiel górny, dla, dlatego różnorodność, ta bioróżnorodność jest już ograniczona. I na tej wysokości pozostawały to takie duże płaszczyzny kamieni. E, oczywiście forma wzgórka wysypanych kamieni przypominał kupę, jak to mówią górale, albo kopiec w innym, w innym e, dialekcie. E, dlatego tego typu e, wysypiska kamieniami, kamienne nazywano kupi skoli. Stąd takie nazewnictwo kupi skoli i one są już nieporośnięte. Bardzo ładnie prezentują budowę fragmentu flisza karpackiego. Inną formą bardzo ciekawą, że jeszcze tutaj dodam, w niższych partiach było układanie murów z kamieni, czyli odgraniczanie się właściciela działki uprawa, uprawianej jednego drugiego po prostu kamieniami. Dla dzieci to było niedaleko już nosić, układali to po prostu na miedzy na tej części granicznej. I tak, proszę Państwa, powstały piękne mury, bo tak nazywano się, taki mur zobaczymy sobie za chwileczkę, fragment takiego muru układany, które no ponad sto lat spokojnie, a nawet i więcej przetrzymują tutaj na południu Żywiecczyzny. Ja dodam, że takie kamienie, takie kamienie e, robione z murów, to na pewno e, Państwo możecie oglądać, podróżując do Chorwacji na wyspie Pag. Jeżeli e, na południowe Włochy ktoś wybiera się i pojedzie w rejon Alberobello, no to analogiczne domki trulli układane z kamieni, rozgraniczenie ziem jednego właściciela od drugiego przy wykorzystaniu kamienia było po prostu standardem. No ale myślę, że dzisiaj tak duży ruch, wyjazd na północ, na, w kierunku Anglii, to też właśnie pięknie pokazuje, jak porozgraniczane są te areały własnościowe kamieniami, które właśnie na tym polu najczęściej zalegały.